Dzień dobry kochani, piątego lipca. Dzisiaj Was witam takim hibiskusem, a jest to hibiskus domowy, który na sezon wiosna-lato jest wynoszony do ogrodu. To jest wersja variegata. Sporo miał pączków, ale Kaśka dwa razy zapomniała go podlać i klapa. Opadły mu, ale produkuje następne. Domowe kwiaty przyzwyczajajcie, wystawiajcie na słoneczko, a naprawdę pięknie rosną. Trzy razy szybciej niż na oknie w domu. Dziwidło Rivera zimuje w gruncie. Tutaj przed domem ma sucho zimą, a teraz właśnie nam się wybudziło, ma jakieś sześćdziesiąt centymetrów. No i widzę, ładnie się rozrosło. Zobaczcie, ile już jest sadzonek. Było tylko jedno wsadzone, tam kolejna malutka. Nie kwitnie. Ładnie rośnie, nie wiem jakie ma bulwy, bo nie wykopuję, ale pięknie się prezentuje w sezonie. Pod nim również kwitnie szczawik. Ten szczawik zimuje w gruncie. Ma delikatne różowe kwiaty, malutkie. A tutaj do wycięcia suche liście szafirków, nie szafirków, yy, irysków holenderskich. No i zielsko, ale zielska na razie nie plewię, bo cały czas podlewam. Zero deszczów. Także ogród zarasta, a ja podlewam kwiaty i chwasty. Tu szykuje nam się rozwar, ale jeszcze chwila, żeby rozpakował swoje pączki kwiatowe. Na ogrodzie zaczynają rozwijać nam się tawułki. Tutaj mamy koloru białego. To jest a ta tutaj. Za mną jest mamusia, prawdopodobnie, bo ma taki gruby kwiatostan. Mamusia jest bardzo grubo kwiatowa, kwiat różowy. Ten to nie wiem, nie pamiętam, czy jest podobna do mamy. Obok mamy czyściec, różowe kwiaty. No i pomału zacznie nam kwitnąć. O, już zaczyna. Wiązówka różowa. Ale jak bardziej się rozwinie, to wtedy ją przedstawię. Tutaj ma taki miszmasz. Dzwoneczki przekwitły. No i zaczyna przekwitać parzydło blekolistne. Nie przedstawiałam, gdy kwitło. Jakoś uciekło mi, żeby go przedstawić. Zbyt dużo kwiatów na moim ogrodzie kwitnie na raz. Ale on ma takie bardzo delikatne białe kwiaty. Parzydło leśne jest bardzo wysokie, a blekolistne miniaturka w porównaniu do leśnego. One właśnie zaczyna przekwitać, wysiewa się siewki, Wam pokazywałam, ale i również pięknie przebarwia liście na jesień. Anielskie dzwony, czyli brukmansje, również Wam przedstawiałam.
Ale mówiłam, że pokażę Wam, bo Angel zmienia kolor. Właśnie zaczyna przekwitać i zmieniła kolor na taki niby to pomarańcz, niby to róż, wszystko połączone razem. Ona ma potrójne kwiaty, a upały ją męczą. Schowana jest już teraz właśnie pod wierzbę, bo inaczej by nam mdlała. Trawy dalej nie skosiłam i nie mam zamiaru. Czekam na deszcze. Teraz podchodzę do żółtej lilii. Nie tylko liliowce, ale i lilie kwitną właśnie w lipcu. No i zaczyna się szaleństwo rudbeki. Rudbekia nam się wysiewa po ogrodzie. Sama, sama sobie znajduje miejsce. A tutaj za liliowcem mam posadzoną lilię. Wtykam gdzie popadnie. A tutaj jeszcze chwilę i rozwinie nam się pysznogłówka uzyskana z nasionka. Niestety nie uzyskała cech matecznych, a bardzo chciałam. Także ona dopiero nam się rozwinie. Tutaj zobaczcie na moją języczkę. Strasznie pilnuje od ślimaków, nie daje rady. No i miała tutaj słońce, więc liście położyła do dołu. Wszystkie uszkodzone liście pościnam, bo bardzo brzydko się prezentuje. Obok rozwinęła nam się werbena hastana. Tutaj mamy kwiaty różowe, delikatne. Również pięknie się wysiewa. Sama znajduje sobie miejsce, ale i ta potrafi ładnie przetrwać. Niższa partia, ciut schylić się trzeba. Trzmiel widzę podjada sobie. Jest to werbena hastana koloru białego. Liliowce, jak mówiłam, kwitną długo, gdy mają dużo pączków kwiatowych. Tutaj rozwija nam się pomału lilia tygrysia, taka pod pomarańcz. No i już ukazała nam się żółta. Zobaczcie, jakie ma piękne kwiaty. Lilie również można zapylać, ale i też zostają same zapylane. I też mam lilię z nasion. Jak już mówiłam, rozwar pomału się otwiera. Tutaj nam się otworzył, jest koloru białego, ale tutaj obok kępka jest koloru różowego. Rozwar nie zawsze uzyskuje cechy mateczne. Widzicie? Powstała biała ślicznotka. Jak już mówiłam, rudbekie i pysznogłówki również królują, a obok kwitnie trojeść.
Koloru białego. Widzę i motylek. Bardzo szybko przekwitają kwiaty w te upały. Słońce pali im kwiatostany, więc nie jest takie show, no ale jest. Zostają zapylane, jak widać. Nakarmią co trzeba, no i później można wysiewać. Tutaj obok mam trojeść koloru różowego i również trzmiele podjadają. No, złapie mi ostrość, nie złapie, a jak puszczę, tu nie będę blisko. Nie mogę ostrości złapać, ale widać taką ślicznotkę. Jeszcze wiaterek wieje, to się buja. Tam widzę, że wyłożyła mi się lilia, więc trzeba iść po palik, sznurek i wiązać. Czerwona opuncja była, żółta z czerwonym środkiem była, a teraz mamy żółtą. Pięknie rozwinęła swoje kwiaty, a tutaj zobaczcie, pajączek ma gniazdko. A niech siedzi i wyłapuje te wszystkie komary i muchy, które nas denerwują. Tutaj zaraz będę podchodziła z podlewaniem, ponieważ sucho, świerszcze nam pięknie grają i może przywołają nam trochę deszczu. Tutaj zobaczcie, taka ślicznotka, żółty, bordo lub brąz połączony z bardzo żółtym środkiem. A tutaj już widzę, przekwitła była taka cytrynka. W kąciku, gdzie rosną bardzo duże drzewa, rozwinął nam się następny liliowiec. Duże, żółte kwiaty. Zobaczcie, jakie ma piękne pąki kwiatowe, takie duże. Bo jak już wspominałam, liliowce mamy pełne. Kwiat mały, kwiat duży. Zobaczcie, zależy jak ustawię aparat. Teraz jest... Mm, o, teraz jest kolor idealny. No także pączki się pomału rozwijają. Liliowców jest dużo odmian, dużo właśnie jest takich, że kwitną z małymi kwiatami, dużymi kwiatami. Ale każdy jeden zasługuje na swoje pięć minut. Obok wszędobylska rudbekia, która bardzo ładnie rozświetla nam rabaty. Tym pięknym liliowcem dzisiejszy spacer zakończymy. No i zaczniemy szykować konkurs. Pozbieram sobie nasionka jeszcze z orlika pełnego, niepełnego wariegaty i będziemy może jutro albo w poniedziałek losować, ale to na pewno będzie napisane w tytule. Dziękuję Wam serdecznie za spacer. Ja biegnę podlewać, słoneczko zaszło, więc kwiaty mogą dostać dużo pić. Chociaż trawniki, zobaczcie, w tym miejscu tu pod dużymi drzewami też by chciały wodę, ale naprawdę nie mam czasu tyle stać podlewać. Pa, pa!